Word cherish does not mean to hold something up beautiful and say, I love it, I adore it, I cherish it.
Troszczyć się z radością to nie znaczy tylko adorować i werbalnie wyrażać radość.
That word in the Bible has nothing to do with that.
To słowo w oryginale biblijnym nie takie znaczenie niesie.
To cherish biblically there means to care for, to protect.
Troszczyć się z radością znaczy opiekować się, chronić.
It means to care or to protect someone or something.
Troszczyć się o coś lub o kogoś.
I said, now son, you put the two together, that's how I'm supposed to love myself.
I zatem, synu, kiedy te dwie rzeczy łączymy razem, tak mamy miłować siebie.
If I truly love myself biblically,
Jeżeli biblijnie w ten sposób miłuję siebie,
then I will do everything I can to nurture myself to maturity.
wtedy zrobię wszystko w tym kierunku, żeby siebie tak odżywiać i pielęgnować, bym wzrastał do dojrzałości.
Physically, which I'm doing a good job.
Fizykalnie. I tutaj wielu chłopców czyni wiele w tym kierunku.
Mentally,
Intelektualnie,
spiritually in favor with God,
duchowo zyskać łaskę u Boga
and relationally in favor with man.
i także w relacjach z innymi ludźmi.
Then, son, if I truly love myself,
I synu, jeżeli prawdziwie kocham siebie,
then I will cherish myself.
wtedy będę się troszczył o siebie.
I will protect myself from anything that would hinder that nurturing process.
I wtedy będę chronił się przed wszystkim tym, co by zaburzyło proces wzrastania.
Anything that would hinder me in my growth and my relationship with God, I will protect myself from.
Wszystko, co by zaburzyło moją więź z Bogiem, przed tym będę się chronił.
Kind of music I listen to,
I to ma wpływ także i muzyka, której słucham.
parties I go to,
Spotkania, w których uczestniczę.
what I drink and eat,
To, co jem, to, co piję, jakim towarzystwem się otaczam.
the kind of friends that I have. Anything that would diminish that nurturing process, I will protect myself.
Wszystko, co by zmniejszało ten proces troski i karmienia, będę się przed tym chronił.
I said, son, that's how I am supposed to love your mother.
Synu. I tak mam kochać twoją matkę.
I'm to love your mother as I love my own body.
Mam troszczyć się o nią, tak się troszczę o własne ciało.
I said, if I truly love your mother,
Jeżeli prawdziwie kocham twoją matkę,
then by an act of my will,
to wtedy aktem mojej woli.
probably everyone tells you that love is an act of your will.
I chyba już wielu mówi o tym, że miłość to jest akt woli.
Nobody ever explained to me what it meant.
Ale nikt mi tego nie wyjaśnił.
I said, son, this is what it means.
Synu, takie jest znaczenie tego.
By an act of my will, I personally choose
Aktem mojej woli ja osobiście wybieram,
to nurture your mother to maturity.
by karmić twą matkę, by wzrastała w procesie dojrzewania.
Physically, mentally, spiritually, and relationally.
Fizykalnie, intelektualnie, duchowo i socjalnie.
Then, son, if I truly love your mother,
I synu, jeżeli prawdziwie kocham twoją matkę,
then by an act of my will,
to wtedy aktem mojej woli
I will cherish her or protect her from anything that will hinder that nurturing in her life.
będę ją chronił przed wszystkim, co by zaburzyło ten proces dojrzewania.
I said, now, son, That's how you are to love others.
Synu, I ty tak masz miłować innych.
Love your wife as you love your own body.
Miłować i żonę, tak jak swoje ciało.
Love your neighbor as you love yourself.
Bliźniego jak siebie samego.
My son just got married
Mój syn niedawno ożenił się.
to his 11-year sweetheart.
Dziewczyny, którą przyjaźnił się od 11 lat.
Last April.
W kwietniu się pobrali.
Oh, let me tell you, what a day.
Słuchajcie, co za dzień.
To have my three daughters in the wedding party.
I moje trzy córki były obecne na tym weselu.
Here comes their brother.
I nagle przychodzi ich brat.
His three sisters absolutely adore him.
I te trzy siostry takie cudowne,
They respect him.
które szanują go.
And here came their brother and their new sister-in-law walking down that aisle,
I oto idzie ich brat i ich szwagierka.
pure before God and man.
Czyści przed Bogiem, przed ludźmi.
As a father, you couldn't ask for more than that for three daughters.
Jako ojciec nie masz innych pragnień dla swoich córek.
I said, son, that is how you are to love Stephanie.
Synu, tak masz miłować Stefanię.
But I said, here's a problem.
Ale pojawia się problem.
It's a little hard to understand those words.
I trudno zrozumieć te słowa,
We don't use them every day.
bo nie używamy ich codziennie.
You don't say,
Nie mówicie.
last night we nurtured and cherished each other.
Wczoraj wieczorem troszczyliśmy się o siebie i pielęgnowaliśmy siebie.
That doesn't do anything to me.
To dla mnie nic nie znaczy.
So I said, son, I want <laughs> to dumb it down for you.
Synu, ja chciałbym to bardziej przyziemnie wytłumaczyć.
I want to bring it right down to where you live.
Dlatego zejdziemy na poziom tam, gdzie żyjemy ty i ja.
I want to give you the simplest definition of love.
Podam ci najprostszą definicję miłości.
To nurture means to provide.
Pielęgnować znaczy zapobiegać
Biblically, it means to provide nutrients for growth.
i dostarczać produktów wzrostu.
It's like in the spring, you have a flower garden.
Tak jak na wiosnę w ogrodzie.
You go out and you cultivate it.
I pielęgnujemy ogródki.
And then you put fertilizer into the ground.
Ale potem użyźniamy glebę.
You give it nutrients for growth.
Dostarczamy czynników odżywczych, by wzrost miał miejsce.
That's what nurture means.
Tym jest karmienie.
To provide.
Dostarczać.
To cherish means to protect.
Chronić znaczy chronić przed złem.
Son, you put the two together,
I kiedy to łączymy ze sobą,
you got the simplest definition of love.
mamy najprostszą definicję miłości.
To protect and to provide.
Zatroszczyć się i chronić.
That's how simple it is.
Takie proste.
Son, if you truly love someone,
Synu, jeżeli kogoś prawdziwie kochasz, wtedy aktem swej woli
then by an act of your will, you will provide everything you can for nutrients for growth.
dostarczysz wszystkiego, co możliwe, by wzrost był możliwy.
And you will protect them from anything that will hinder that growth.
I będziesz chronił przed wszystkim, co by zaburzało ten wzrost.
Now, son, let me show you how practical that is.
Synu, pozwól, że ci pokażę, jak praktycznym to jest.
Right now, you're sitting there thinking, this is philosophical.
Ale teraz siedzisz tu i myślisz, ale to takie filozoficzne.
Let me talk like a Texan,
Pozwólcie, że przemówię jako Teksańczyk.
down to earth.
Przyziemnie.
Let me give a little context here.
Wpierw muszę wprowadzić kontekst.
After I became a Christian, and even before, I thought God just wanted to take all the fun out of life.
Na początku mego życia chrześcijańskiego myślałem, że Bóg chce nas pozbawić wszelkiego zadowolenia w życiu.
I thought God, the Bible, and the church are negative.
Pomyślałem, Bóg, Biblia i Kościół to trzy negatywne terminy.
Because you know most of what I heard?
Czy też tak myślicie?
Don't do this, don't do that.
Nie rób tego, nie rób tamtego.
And then when they really didn't want you to do it, thou shalt not.
A kiedy już naprawdę im bardzo zależało, to wtedy podawali definicję: nie będziesz.
I just thought God was one big negative.
Myślałem, że Bóg jest jednym wielkim negatywistą.
And the Bible was too.
I Biblia również.
But after I trusted Christ as my Savior and Lord,
Ale kiedy zaufałem Chrystusowi jako Panu i Zbawicielowi,
one of the three most significant thoughts that ever passed my mind
jedna z głównych myśli, które się pojawiły w moim umyśle,
is when I realized
była, kiedy zdałem sobie sprawę,
that every single time in the Bible,
że każdorazowo w Biblii,
when what appears to be a negative commandment, it is positive.
kiedy się pojawia pozornie negatywne polecenie, tak naprawdę jest to coś pozytywnego.
Say, now wait a minute.
Chwileczkę powiecie.
How do you get a positive out of a negative?
Jak można mieć pozytyw z negatywu?
A thou shalt not is negative.
Przecież nie będziesz, polecenie, jest czymś negatywnym.
No, it isn't.
Nie, nie.
Not in God's language.
Nie w Bożym języku.
This is what I discovered.
Oto co odkryłem.
Every single time in the Word of God,
Każdorazowo w Bożym Słowie,
when God says, thou shalt not,
kiedy Bóg mówi nie będziesz czegoś czynił,
there's always two positive reasons incorporated in it.
są zawsze w to wprzęgnięte dwa pozytywne powody.
One, to protect you. Second, to provide for you.
Pierwsze, by cię chronić przed złem. Drugie, by dostarczyć ci elementy wzrostu.
Why is that true?
Dlaczego to jest prawdą?
Because God is love.
Bo Bóg jest miłością.
And every commandment is a projection of his very nature and character.
I każde polecenie jest projektowaniem Jego samego charakteru.
And when he says, don't do that, it's an expression of his love to protect you and to provide for you.
I kiedy mówi nie czyń tego, jest wyrazem Jego miłości, by cię chronić przed destruktywnym wpływem pewnych rzeczy i dostarczyć ci elementy wzrostu.
I never knew that for years.
A ja tego długo nie wiedziałem.
I thought all the commandments were to protect God.
Ja myślałem, że wszystkie przykazania chronią Boga.
No, they're to protect me.
Nie. One mają mnie chronić.
In the Old Testament, in the book of Deuteronomy,
W Starym Testamencie, w Księdze Mojżeszowej, w Piątej Mojżeszowej, w 10 rozdziale, wiersz 12 i 13,
chapter 10, verses 12 and 13, God had a task on his hands.
Bóg miał zadanie do wykonania.
It was a big job.
To była wielka praca.
He was trying to get his people to obey his commandments.
Chciał sprawić, by jego lud był posłuszny jego przykazaniom.
The thou shalt nots.
Nie będziecie.
You know what God's motivation was?
Wiecie, co było Bożą motywacją?
It says right there.
Jest tam napisane.
Now he's trying to get them to follow his commandments.
Chciał sprawić, by byli posłuszni Jego przykazaniom.
He said, my commandments are for your good.
Moje przykazania są dla waszego dobra.
I thought all the commandments were for God's good.
Ja myślałem, że przykazania są dla Bożego dobra.
No, they're for my good.
Nie. Dla mego dobra.
To protect me and to provide for me.
By chronić mnie i by zatroszczyć się o mnie.
All of a sudden I said, wait a minute.
Chwileczkę.
God is not some despot.
On nie jest taki dystalny wcale.
He's not some dictator
Nie jest dyktatorem.
that wants to take all the fun out of life.
On nie chce zabrać całą radość życia.
Don't do that, do this.
Nie rób tego, rób to.
But instead, he is truly a loving heavenly Father
Ale jest prawdziwie miłującym niebiańskim Ojcem,
who loves me so much, he gives me negative commandments to protect me and to provide for me.
który mnie tak bardzo ukochał, że daje negatywne polecenia, by mnie chronić przed wpływem zła.
To me, that's kind of neat.
Dla mnie jest to ciekawe.
Let me illustrate it.
Pozwólcie, że to zilustruję.
I said, son, I want to show you how this works.
Synu, pozwól, że ci pokażę.
I said, God gave a negative commandment in 1 Corinthians 6.
Bóg dał negatywne polecenie w pierwszym liście do Koryntian w 6 rozdziale.
In verse 18,
W wierszu 18.
it says, do not, thou shalt not.
Jest powiedziane, nie będziesz.
That's negative.
Negatywne.
Thou shalt not commit sexual immorality.
Nie będziesz żył w nieczystości seksualnej.
Why?
Dlaczego?
For it's the one sin you commit against your body.
Bo to jest jedyny grzech, który wykonujesz przeciwko własnemu ciału.
I said, Sean, let me illustrate that for you.
Pozwól, że to zilustruję.
And this is where I wish I could sit down with you as a son or daughter, just the two of us, and I could share this one-on-one.
I dlatego wolałbym, gdybyśmy mogli usiąść jeden na jeden, jako ojciec z synem czy ojciec z córką.
I said, son, if you truly loved a woman,
Synu, jeżeli naprawdę pokochałeś kobietę,
you would never, ever think of saying,
wtedy nigdy nie będziesz miał na myśli grzechu
well, if you love me, you have sex with me.
i nie spróbujesz powiedzieć, jeżeli mnie kochasz, to uprawiajmy miłość.
Or I want to show my love to you.
Albo chcę ci okazać miłość.
If you love me, show me.
Jeżeli mnie kochasz, to pokaż mi to.
I said, son, if you truly loved a woman,
Synu, jeżeli naprawdę pokochałeś kobietę,
you would never, ever think of something like that.
to wtedy nawet ci to do głowy nie przyjdzie.
He said, why, Dad?
Dlaczego, tato?
I said, because it would not be an act of love.
Bo nie byłoby to aktem miłości.
It would neither protect nor provide.
Bo ani nie chroni, ani nie dostarcza.
It would be contrary to the very person and character and nature of God.
A jest coś, co jest przeciwnego samemu Bogu w jego charakterze i istocie.
God is love.
A Bóg jest miłością.
Protect and provide.
On chroni i troszczy się.
Son, let me show you why.
Pozwól, synu, że ci pokażę dlaczego.
I said, Sean, when I was your age, 15 years old,
Gdy byłem w twoim wieku, gdy miałem 15 lat,
now I'm going to apply this to my country.
i teraz mówię to z perspektywy kultury mego kraju,
The same percentages are almost identical in your country.
ale wiem, że i w waszym kraju odsetki przedstawiające te statystyki są zbliżone.
The latest research I've done in your country says that these areas I'm going to touch on are increasing.
Bo i badania, które przeprowadzałem także na tę częścią Europy wskazują, że te statystyki u was tak samo zastraszająco rosną.